Dzień dobry. Szanowni Państwo, konferencja prasowa Konfederacji na temat Dnia Wolności Podatkowej. Dzisiaj wszyscy podatnicy teoretycznie mogą świętować, odetchnąć z ulgą, powiedzieć: wreszcie możemy pracować na siebie, a nie na aparat państwa. Wreszcie teraz już nie, nie, nie ponosimy kosztów tego systemu podatkowego. Otóż dzisiaj, trzynastego czerwca, według Centrum Adama Smitha przypada Dzień Wolności Podatkowej, który jest obliczony jako relacja wydatków publicznych względem całego P K B i powinno oznaczać to, że przez sto sześćdziesiąt cztery dni w ciągu całego roku Polacy pracują tylko na opłacenie podatków, a pozostałe sześć i pół miesiąca pracujemy na siebie. Prawda jest jednak jeszcze bardziej bolesna. Otóż bardziej prawdziwe są wyliczenia Instytutu Misesa, który wylicza Dzień Wolności sektora prywatnego, uwzględniając tylko P K B wytwarzane przez sektor prywatny, nie uwzględniając pustych zapisów księgowych, jakim jest na przykład opodatkowanie emerytur. Według takiego dnia wolności sektora prywatnego okazuje się, że ten dzień wolności wypada dopiero w zeszłym roku, wypadał dopiero dwudziestego piątego lipca. W tym roku prawdopodobnie wypadnie jeszcze później. Co to oznacza? To znaczy, że z systemu dziesięciny, gdzie obywatel płacił dziesięć procent swoich dochodów, doszliśmy do systemu, w których nawet nie pięć i pół, a prawie siedem miesięcy w roku obywatel pracuje na aparat państwa. I niestety jest coraz gorzej. W dwa tysiące osiemnastym roku Dzień Wolności Podatkowej wyliczony według Centrum Adama Smitha był szóstego czerwca, w dziewiętnastym był ósmego czerwca, w dwudziestym był dziesiątego czerwca, w tym roku to już jest trzynastego czerwca. I to wynika po prostu z rozdawnictwa Prawa i Sprawiedliwości i z drugiej strony z coraz większego poziomu opodatkowania, coraz mniejszej gospodarności wynikającej po prostu z tego, że się obsadza całą administrację państwa, spółki swoimi kolegami partyjnymi, znajomymi i rodziną. Dziękuję bardzo. Ze mną na konferencji jest też Włodzimierz Skalik, członek Rady Liderów, dyrektor Biura Koła Poselskiego Konfederacji i Michał Urbaniak, poseł na Sejm R P Konfederacji. I proszę o zabranie głosu Michała Urbaniaka.
Tak, dzień dobry, szanowni państwo. Dzień Wolności Podatkowej, jak już wspomniał Jakub Kulesza, różnie można liczyć. Przyjmując ten dzień, który podaje Instytut Misesa, Przepraszam, Instytut Adama Smitha. Trzeba sobie powiedzieć dalej, że to mimo wszystko prawie pół roku pracy na aparat państwowy to, to jest nieco za dużo. Trzeba pamiętać o tym, że my jako Konfederacja nie jesteśmy przeciwko przecież państwu. Jest, wiemy, że państwo potrzebuje pieniędzy na działalność, ale wszystko też powinno mieć swoje granice i wszystko powinno, powinno mieć swój umiar. czterdzieści siedem podatków i, i też wzrostów innych opłat i danin. Za to odpowiedzialny jest PiS. czterdzieści siedem różnych zmian właśnie podatkowych, opłat, które wprowadził PiS w trakcie trwania swoich rządów. To są pieniądze, które nie zostają w portfelach Polaków. A wiemy, że to się jeszcze nie kończy, ponieważ PiS niedawno podpisał tutaj porozumienie w sprawie Krajowego Planu Odbudowy z Ursulą von der Leyen. I wiemy, że będą nowe podatki, nowe opłaty, jak na przykład, jak na przykład opłata od samochodów spalinowych. Więcej dróg będzie podlegało opłatom za przejazd. Mamy też opłatę paliwową, którą na przykład PiS podnosił. No, chwilowo mamy, chwilowo mamy nieco niższe te podatki, na przykład przy paliwie ten narzut jest nieco niższy, tylko dlatego, że paliło się, paliło się już w zeszłym roku i PiS zdecydował się chociaż częściowo wykorzystać pomysły Konfederacji, ale dalej czekamy, na pro-, aż skorzysta z programu Tanie Paliwo, do czego zachęcamy, bo wiemy, że państwo, w którym także spełnia się pewne zachcianki swoich działaczy, tworzy się ministerstwa, gdzie jest stu szesnastu ministrów i wiceministrów, gdzie dofinansowuje się zakupy telewizorów czy dekoderów. To jest państwo, które musi być drogie i temu radykalnie sprzeciwia się Konfederacja już od dawna, ponieważ uważamy, że państwo powinno być tanie i efektywne. I wtedy dopiero Polacy będą w stanie rozwinąć skrzydła i będą w stanie w, w tym państwie funkcjonować w sposób, w sposób dla nich, dla nas wszystkich korzystny, ponieważ silny naród, silne państwo to nie jest państwo omnipotentne, tylko państwo, w którym właśnie obywatele też mają sporo do powiedzenia i obywatele są świadomi tego, że odpowiadają za to państwo. Do tego nie, nie potrzeba wcale ogromnych pieniędzy, które państwo po prostu przesuwa z jednego koszyczka do drugiego. Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, premier Mateusz Morawiecki na ostatnim posiedzeniu Sejmu grzmiał z trybuny, jakoby PiS, partia Prawo i Sprawiedliwość jest partią wolności. Cóż za obłuda i fałsz. E, jaką prawdziwą ofertę i program Mateusz Morawiecki ma dla Polaków, ujawnił w restauracji u Sowy, gdzie z przekonaniem mówił, że Polacy będą za i będą pracować za miskę ryżu. Szanowni Państwo, Mateusz Morawiecki wraz ze swoim rządem ma dla Polaków program zniewolenia, program finansowego zniewolenia, który realizują nieustannie i wciąż. Symbolem tego systemu, do którego nas pchają, jest kwota publicznego długu, który na dzień dzisiejszy wynosi, uwaga, szanowni państwo, bilion siedemset miliardów złotych, licząc wraz z tym ukrytym poza kontrolą parlamentu. Tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tym bieżącym, spodziewamy się, że ten dług wzrośnie o niemalże dwieście miliardów złotych, licząc z długiem ukrytym. I to się dzieje, mimo że nie jest to rok wyborczy. I to się dzieje, mimo że Polacy blisko pół roku pracują na utrzymanie państwa. Szanowni, szanowni, tylko jest jedna droga, jeden system, jedna możliwość odwrócenia wpychania Polaków w system finansowego zniewolenia. Tylko Konfederacja ma program prawdziwie wolnościowy. I szanowni państwo, przypomnę, na czym polega oferta finansowa w zakresie wolności finansowej Konfederacji. Konfederacja oferuje radykalną obniżkę podatków i opłat. I tak, proponujemy, przypomnę, kwotę wolną od podatków w wysokości dwunastokrotności płacy minimalnej. Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Projekty tanie paliwo, tani węgiel, tani prąd. Chcemy obniżyć i zlikwidować piętnaście podatków. Podatek cukrowy, od umów cywilnoprawnych, opłaty emisyjną, mocową, reprograficzną, paliwową. Szanowni Państwo, tych opłat i podatków jest tak dużo, że nie sposób je wymieniać bez kartki. Szanowni Państwo, jest tylko jedna rekomendacja dla każdego polskiego podatnika. Twoja racja, Konfederacja.
Czy mają Państwo pytania? Dziękujemy.
Dziękujemy.